To mógł być zwykły dzień. Stałem na kuchni, kroiłem warzywa na zupkę dla córki. Ściągnąłem swój ulubiony zegarek, aby nie przeszkadzał i w pewnym momencie spojrzałem w okno. Znów syf w Krakowie. 238%. Znów palą śmieciami. O właśnie, segregowane dzisiaj. To był jeden ruch, przypadek, chwila nieuwagi. Kwadrans później spojrzałem na, no właśnie, na nadgarstek. Z powodu zanieczyszczeń powietrza władze Krakowa regularnie apelują do mieszkańców, aby unikali aktywnego wysiłku fizycznego na otwartej przestrzeni. Proszę pana, zgubiłem w śmieciach zegarek.
Ale w tych to pan już nie odzyska, wszystko zgniecione jest.
Ale to mogło być segregowane.
A to segregowane minutę wcześniej pojechały.
Mogę z panem do centrali?
Zapraszam, proszę.
Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ale tu macie zimę na wsi?
<laughs> My jesteśmy wysoko nad Krakowem, to zawsze jest chłodniej.
To pan testuje te samochody.
No tak.
Zrobimy jakieś testy przyspieszenia?
Bardzo chętnie.
Proszę bardzo.
Co muszę wiedzieć?
Co pan musi wiedzieć? No, ręczny trzeba spuścić, zaciągnąć, później ruszamy D.
Tak, tak. I tyle, automat.
I tyle, automat.
I do przodu.
I patrzeć na znaki.
Wiadomo.
Ja widzę, że pan mógłby zawodowo u nas jeździć.
Ale ja mam kategorię C.
Można mieć, ale praktyka też musi być.
Dobra, jak będzie wolne miejsce, to proszę dać znać. Gazu! No i mam 50. W 10 sekund. <laughs> A o miejsce nad głową nie muszę się martwić, więc naprawdę taka robota mi pasuje.
Szefie, wiozę Zachara, tego dwumotorowca. Zgubił zegarek, ma szukać zegarka czy coś w tym rodzaju.
A, jest.
Januszek, ręką machaj, uśmiechnij się.
<laughs>
Cześć!
Cześć!
Faktycznie masz 2 metry.
No wiesz, nie ma lipy, 2 metry to 2 metry.
<laughs> Słuchaj, muszę cię przebrać, bo musimy wejść w kasku, przebrani BHP. Musimy tak zrobić.
Jasna sprawa, jedziemy.
Proszę bardzo.
Nowa uniforma, jedziemy. To co tu się dzieje?
Wszystkie odpady, które zebraliśmy, zważyliśmy, teraz wysypujemy na hali.
W pierwszym etapie odpady trafiają na rozdrabniacz wstępny, którego zadaniem jest rozdrobnienie odpadów poniżej 300 mm. Następnie odpady trafiają na sito obrotowe, które ma za zadanie rozdzielić strumień odpadów na dwie frakcje. Podsitową o średnicy mniejszej niż 80 mm, która nie nadaje się do produkcji paliwa alternatywnego i kierowana jest na część biologiczną, oraz frakcję nadsitową o średnicy powyżej 80 mm. Frakcja nadsitowa kierowana jest na separator pneumatyczny, za pomocą którego odpady dzielone są ponownie na dwie frakcje. Ciężką, w której znajdować się będą m.in. kamienie i złom, oraz lekką. Frakcja lekka transportowana jest przenośnikami taśmowymi do rozdrabniacza końcowego.
Znajdujemy się teraz w głównej sterowni. Tutaj główny technolog manipuluje odpowiednio przyciskami, maszynami, przenośnikami, tak żeby efekt końcowy naszego produktu finalnego był jak najlepszy.
I to jest to paliwo alternatywne?
Tak, to jest nasz produkt finalny.
Paliwo alternatywne, które wykorzystywane jest w procesie produkcji klinkerów w cementowniach. Najważniejszą zaletą instalacji cementowni jest całkowite spalenie i destrukcja termiczna części lotnych oraz brak popiołu. Stosowanie paliw alternatywnych przebiega pod ścisłą kontrolą i poprzedzone jest zawsze badaniami wpływu surowca na klinkier cementowy i środowisko.
Gdybyśmy mieli operować liczbami, to ile ton takich przetworzonych śmieci dziennie jesteście w stanie wyprodukować?
Produkujemy różnie, w zależności od składu morfologicznego odpadu, ale tego produktu finalnego 10 ton na godzinę produkujemy.
Na godzinę! Oho, ile śmieci!
To nie są śmieci, to są surowce, które udało Ci się w domu wysortować. Ale chodźmy dalej, pokażę Ci, jak to wygląda. Tutaj panowie rozrywają te worki, do których w domu posortowałeś.
Okej, to
Rozrywają je, wrzucają do taśmy załadunkowej i to wszystko kierujemy do sortowni, do kabiny sortowniczej. Zapraszam cię dalej. Może znajdziemy ten zegarek.
cały czas go szukam.
<laughs> Patrz, patrz, może gdzieś będzie. Możliwe, że gdzieś tutaj już jest. Zapraszam. Jesteśmy właśnie w kabinie sortowniczej, gdzie panowie wysortowują poszczególne surowce. Wyciągamy tutaj butelki, PET na kolor odpowiedni niebieski, zielony, bezbarwny, chemię gospodarczą, folię, puszkę stalową, aluminiową, karton i co sobie jeszcze życzysz. I też zegarki wyciągamy.
I to robią tak szybko? Cały czas?
Są fachowcy, oni tutaj mają wprawę.
Jest, jest tam.
O, jest, jest! Tak, tak.
Odzyskałem twój zegarek.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę cię bardzo.
<laughs> Mam swoją zgubę. To skoro już ją znalazłem, to może przejadę się którymś ze sprzętów ciężkich, które tu widziałem.
Chodź, coś dla ciebie znajdę.
Wysortowane surowce są belowane, magazynowane i następnie transportowane do powtórnego przetworzenia.
Skala jest niesamowita, ale tu widzę wszystko posortowane kolorami, materiałami.
Spokojnie, to jest tylko jeden dzień naszej pracy. W ciągu dnia takich tirów tutaj wyjeżdża kilka. O, zobacz, akurat chłopaki na hali mają przerwę, więc ta koparka jest wolna, spróbuj tą pomachać.
To duże?
Czemu nie? Duży chłopak jesteś, także dasz radę.
Spróbujemy. Czuję się jak superbohater. Podróże kształcą, nawet jeśli wciąż jestem w Krakowie, zawsze można czegoś nowego się dowiedzieć.
No jak wrażenia po wizycie?
No cóż, zegarek znalazłem, ciężkim sprzętem pośmigałem, dowiedziałem się co nieco o segregowaniu śmieci i chciałbym podsumować ten film po pierwsze dziękując Karolowi za prezentację firmy MIKI Recykling i pokazanie nam, jak nasze odsortowane w domu, posegregowane śmieci są tutaj przetwarzane, a po drugie zaapelować do mieszkańców Krakowa i nie tylko Krakowa o to, aby śmieci były segregowane i wrzucane do kosza. Broń Boże, nie palić nimi w piecach.